Opowiem to szybko, bo do dziś czuję dreszcze, gdy tylko o tym myślę. W mojej szkole zawsze był jeden korytarz, którego nikt nie lubił, ten przy sali dwudziestej trzeciej był ciemniejszy, chłodniejszy i echo niosło się tam dziwnie, jakby czas płynął wolniej. Nauczyciele mówili, że stara część budynku tak ma, ale każdy uczeń wiedział, że po prostu ktoś tu kiedyś zamknął coś, o czym nie powinniśmy wiedzieć. Pewnego dnia zostałem po lekcjach, bo musiałem oddać nauczycielce zeszyt. Wracałem właśnie tym korytarzem i zauważyłem coś, czego wcześniej nie było, uchylone, metalowe drzwi obok sali dwadzieścia trzy, prowadzące w dół. Jakby zejście do piwnicy, ale nigdy w życiu tam nie widziałem żadnego wejścia. Pomyślałem, że może woźny coś przenosił, ale kiedy podszedłem bliżej, usłyszałem czyjeś sapiące oddychanie. Tak niskie i powolne, jakby ktoś od lat nie widział światła. Zanim zdążyłem pomyśleć, drzwi same otworzyły się szerzej, skrzypiąc tak głośno, że aż mnie przeszedł zimny pot. Z dołu było kompletnie ciemno, ale nagle zobaczyłem coś białego. Najpierw myślałem, że to czyjaś dłoń. Potem, że to twarz. Wynurzająca się z mroku, jakby przyczepiona do długiej, cienkiej szyi. Oczy miała ogromne i mleczne, a usta rozciągnięte nienaturalnie, jakby coś je trzymało od środka. Zamarłem. Nie mogłem nawet krzyknąć. A ta istota podpełzała coraz bliżej, wydając z siebie niski, drgający dźwięk, jakby ktoś puszczał nagranie w spak. Kiedy była już kilka kroków od wyjścia, nagle błysnęło światło, woźny zapalił lampę nad korytarzem i wrzasnął. Ej! Co ty tam robisz? Odwróciłem się w jego stronę na ułamek sekundy, a gdy spojrzałem z powrotem, drzwi były zamknięte. Tak, jakby nigdy nie były otwarte. Powiedziałem woźnemu, że coś tam jest, ale on spojrzał na mnie tylko dziwnie i rzucił. Chłopie, ta część szkoły jest od lat zamurowana. Tam nic nie ma. Nie uwierzył mi. Ale najgorsze było następnego dnia. Pod salą dwadzieścia trzy leżała biała, długa rysa, jakby ktoś pazurem przeciągnął po podłodze, od drzwi, aż do samego środka korytarza, a obok woźnego patrzącego jakby coś ukrywał. A kiedy przechodziłem, usłyszałem z wnętrza tych niewidzialnych drzwi znajome, ciche sapnięcie. Jakby to coś nadal tam było. I czekało, aż znowu zostanę sam.